Chytrzy plan już masz. Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O, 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 swoje życie grasz. O, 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 władzę wielką masz, wszechświat to gra. A w niej ty, ja, ty, ry, ty, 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 ty. Twoja walka już trwa.
To jest Bakugan.
Nie jesteś sam, sam, sam.
Nie, no.
To jest Bakugan.
Go, go, Powerpuff Girls!
Go, go, Power Rangers!
Ojeju.
Powerpuff! Tu, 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 tu. Są. Na, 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 na. Albo ich zacna piosenka o kolorkach.
Ojej, nie pamiętam, kiedyś ją pamiętałam. Albo ta piosenka tego Wyatta z Szóstki w pracy, którą miał zaśpiewać Maciek, dedykował ją <laughs> Edkowi Leosiowi. Przyjaciół tyle w paczce mej, że gdyby część sprzedali jej, bogaci byliby. Obrzydliwie. Jak to było?
Albo piosenka Sweet Friends.
A, Sweet Friends, tak, to było. Z czego to był podkład? Kurde, bije mnie. Don't hit me!
Z, Z, zakuj, zapomnij.
Z, Z, zakuj, Z. Mina! No i świetnie. No i Snake leży, ale on ma zacnego face'a, kurde.
To było- No,
Snake Fistie, leżysz tu jeszcze.
Snake Fist fajnego densa ma.
Jaką on ma mordkę, <laughs> jakie smutne oczka. O, i zniknął.
Czemu oni go zabili? Głupie szybciory.
Wszystkich zabijają, kurna.
Tylko nie Becketa.
Niestety Becketa też przecież.
No tak, ale to później. Nie w dwójce.
O! Kurde, nie zdążyłam! No jaka dupa blada z tobą!
Ale prowadzi, no tak, 18 do 17.
Rządzę. O, mi się fajnie bykło. Sorry, ludzie. Pewnie w ogóle ludzie nie ogarniają, o czym my pierdzielimy.
No właśnie.
Ale tak to jest, jak się Atrament i Khymczak naćpają.
Khymczak.
Kurde, komar! Tam komara
Leo ci pomoże!
Leo zabójca komarów?
Tak, Leo Assassin of Komar. Leo Assassin w ogóle rządzi.
No.
O, Snake Fist, fajną masz mordę.
Wiem.
<laughs> Kolejne wcielenie?
Nie, ja bym nie mogła być Snake Fistem, bo to Snake. A wszystko, co snake'owate, to wafla się tyczy. I Szaumy! Szaumę, którą pozdrawiam. Znaczy Szaumę, którą pozdrawiam, to nie miało sensu. Ty i ja, ty i ja, mydełko fa.
Ej, ty, ty, ej, ty.
Hello! Kurde.
A to w końcu my! Ojoj.
A ja chciałam ci tak spaść prosto przed oczy, tak z góry, tak trz. Tak fajnie by był efekt.
Ty, czekaj, ty ja teraz nie zabijaj mnie, bo ja idę sobie samobójstwo zrobić. Idziesz ze mną?
Idę z tobą się zabić. Zabijmy się razem, przyjacielu.
Ja strzelę minę tutaj, o może, co? G. Okej, gdzie jesteś?
<laughs> Pomogłam ci!
Dziękuję.
Przy okazji mnie zabiłaś.
Ja ciebie nie zabiłam, się po prostu odwróciłam do tyłu. To teraz ja wykonam densa jeszcze.
O, dawaj densa. Ja chcę densa.
Umc, a, umc, a, a, c, a, umc, A, a, c, a, umc, umc, a, umc, a, a, c, a, umc.
Dawaj, ja się nie z tobą! Tam, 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 tam. <laughs> No i dzięki!
<laughs> Sorry.
Nie, to było słodko.
Wow, 20 do 7, a zabiłaś 22 razy. Nie. No to jak to? Nie, 20 razy mnie zabiłaś.
Tak, bo dwa razy masz zgony, bo dwa razy się zabiłaś, ty kurna chata, ty atramencie, ty. Dobra, to teraz... Co ja robię?
Nie wiem.
Która mapa? Dawaj mapę jakąś.
No nie wiem, jaką mam mapę wziąć. Wzięłabym karalucha i byśmy sobie pojedynek na snajperki zrobiły.
O, no to zacnie. Czekaj, czekaj. Trzeba wziąć snajpera. To był granat zapalający i to. O. Dobra, to...
Let's do this!
Shaolin! Pojedynek mistrzów!
<laughs> Nie tam, tak.
Gongi Tampai! No.
Broń z celownikiem jest znacznie skuteczniejsza, gdy używasz zbliżenia. Okej, a więc moje Shengongu. Co ja mogę mieć za Shengongu? Ja będę mieć tego ostrze zawieruchy.
Moja trzytonowa tunika przeciwko twojemu ostrzu zawieruchy.
Ja latam dzięki mojemu ostrzu zawieruchy. O.
Nie, ja będę mieć wróble strzały. <laughs>
Wróble strzały, powiadasz?
No. Ale nie, znaczy nie, to było ich TT, bo oni wtedy dostawali te bronie takie. I właśnie...
No wiem, te jak one się miały, no kurna.
No też nie pamiętam. I pamiętam, że właśnie Kimiko miała wróble strzały.
Raimundo miały ten takie ostrze, te nebuli, o, no ostrze nebuli.
Tak.
Clay miał...
Ej, Nebula to jest jedna z tych takich czarodziejek w Winx. <laughs>
No, <laughs> ale to jest z tego nowego już. A najlepszy był ten stary Winx, ten pierwszy sezon.
No. Ej, Wingsa jeszcze nie śpiewałyśmy.
<laughs> To śpiewamy?
Ale czekaj, jak to leciało?
Jak to leciało? Czekaj, oto nasz klub. Jeżeli chcesz, to przyłącz się. Winx, w twojej dłoni moja dłoń. Stanowi taką wielką moc, że będziemy cieszyć się śmiercią Atramenta.
Zwycięstwem Winx.
Podbijemy razem świat. Wielka przyjaźń łączy nas, która pewność swoją swą.
Skrzydla Winx. Co? Nie wiem, kurde. O!
Nie zdążyłam.
No.
Ten snajper ma jakieś takie powolne ruchy. Ja tutaj nawalam. I tak się staram.
I rymujesz. Choć nie czujesz.
I kurna zaraz zarapuję normalnie, nie?
Nie będziesz rymować, tylko rapować.
O matko. Dobra.
Kurna, przestań latać!
Ja nie latam, ja sram.
I believe I can fly!
Hello!
No i kij. Wtedy mi wcześniej, znaczy wtedy mi <laughs> wcześniej. Wcześniej mi lepiej szło.
No tak, tak. Pum, pum, pum.
Fire in the hole.
No cóż.
Moja spacja cierpi.
Nie gwałć spacji.
Mój palec robi co innego, nie chce się mnie słuchać.
Twój palec. <laughs>
<laughs> Jej, wynik -1.
O! Słodko, atramencie słodko.
Bardzo. Tak sweetaśnie, że bardziej sweetaśnie nie może być, nawet sweet kurodzinka nie jest taka sweetaśna.
American Sweet kurodzinka rządzi. O ty gnoju.
Dupa, nie mogę wtrafić. No.
Kurde, to ty stamtąd strzelałaś. Ja myślałam, że gdzieś tutaj ja się kręcę jak jakaś głupia.
Na, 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 come on, come on.
Przestań.
Na, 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 come on. Lemoniada.
Feel like a monster.
I feel like a Namek.
Ja też się czuję jak Namek.
Wytyfy, co to było?
No właśnie się dziwię, co to było. Do cholery, where are you, Atrament?
I am in the box.
Get in my box! I need this!
Just a box.
Just a box, tak. Oh my god.
Twój gad, moje szczęście. Komar! No i kij.
Pal.
No i ja zabijałam komara wtedy, ty ciamajdo, ty!
Nie! Pal się, pal się, kotku, pal się! Born, kotku, born!
Napalony.
Napalony snajper.
Snajper?
<laughs> Tak.
Headshota to ja ci zaraz dam, kurna, takiego headshota, że twoja własna matka nie pozna twojej głowy!
Twojej też nie. Twojego tułowia teraz nie pozna. Bo to był body shot.
No i kurna, tłów shot, kurna, tabletki House'a, kurna, kryje się przy tabletkach House'a i myślę, że nie zjem dzisiaj już masła.
Yeah.
Siema.
I w jaja.
No nawet nie dałaś mi wejść do góry, wiesz co to było nie fair.
Ja wiem, bo I'm not Jesus, Jesus wasn't fair. <laughs> Apokaliptykę to po prostu kocham.
Aj. Nie no, Jesusem dzisiaj był Edek?
Tak, bo nie, i jakiś zombie masaker fan grow, coś tam w grupie rozpoczyna się wydarzenie jakieś. Co ne w Zombieland. U. Idziemy do Zombielandu.
Nie A!
Zombie dance.
Nie przeładowuj! Nie przeładowuj! Nie przeładowuj!
Taki balet! Atramencie, proszę ciebie.
Ja zostanę baletnicą. Będę machać swoją matrycą.
Z Matrixa od razu. W ogóle dzisiaj było w tym, no. W tym. Moja mama tam ogląda te telegrynie i było jakieś imię zakończone na usz, a ja tak Morfeusz! Tak.
Morfeusz, no. Usz. Morfeusz nie był dzisiaj usz.
Bo w ogóle był Tadeusz, Dariusz, Klaudiusz. Klaudiusz.
Ale i tak Morfeusz rules.
No. Ma taki zacną szparę między zębami jak Sara.
No.
Tabletki House'a i poleciała jedna. Oj, oj, feel like a monster.